Cześć wszystkim, witam, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z serii World of Tanks, z gierki World of Tanks. <clears throat> Co dzisiaj w odcinku? Dziś w odcinku Panthera M dziesięć, tak jak już ci, którzy oglądali wcześniejszy odcinek odnośnie pro-, programu rekrutacyjnego, wiedzą, że obiecałem moim widzom mm, nagranie jakiejś bitewki, zaprezentowanie tego pojazdu w akcji, czyli Pantery M dziesięć. Jest to pojazd, który właśnie wybrałem w programie rekrutacyjnym. No i, i, i szczerze mogę go bardzo polecić wszystkim. Czołg siódmego poziomu, niemiecka Panterka, średnie uszkodzenia sto trzydzieści pięć, szybkostrzelność na bardzo wysokim poziomie, bo trzy przecinek trzy sekundy ładujemy tak naprawdę pocisk. D P M na poziomie dwa tysiące czterysta uszkodzeń, także jest to rewelacyjny wynik jak na tym poziomie. Punkty wytrzymałości tysiąc trzysta punktów. Mobilność też w miarę na przyzwoitym poziomie. Dodam tylko, że załogę mam tutaj już stuprocentową, drugi perk na poziomie sześćdziesiąt pięć procent. Zamontowany dosyłacz, wentylacja oraz siateczka. Nie gram na jakichś automatycznych gaśnicach, czy też na dużym zestawie naprawczym, ponieważ jestem jakimś tam zwykłym graczem, po prostu gram for fun, dla zabawy. Nie gram pod statystyki, także widzicie, kredytów na koncie też nie za dużo. No cóż, tak jak obiecywałem, spróbuję w jakiś sposób zaprezentować ten czołg w losowej bitewce. A żeby nie przedłużać, to może już właśnie przejdźmy do tej bitewki, tylko sobie może jeszcze tutaj coś, czyszczenie wentylacji. O, przyspieszy nam to ładowanie działa, od razu D P M wzrósł nam o dwadzieścia siedem punktów. Także, żeby nie przedłużać, to może wejdźmy do bitwy. Po rozegraniu dwustu pięćdziesięciu bitew tym czołgiem polecam go jak najbardziej. Wiem, że wielu z Was na pewno jeszcze jest w trakcie robienia programu rekrutacyjnego. Co niektórzy z Was być może są właśnie, stoją, mają dylemat przed wyborem właśnie czołgu. Ja osobiście też miałem taki dylemat. Jednak wybór padł na Panthera M dziesięć. No chyba ze względu na ten na pewno preferencyjny matchmaking, te tysiąc trzysta punktów na siódmym poziomie. Do wyboru, no do wyboru. Miałem też wątpliwości co do K W sto dwadzieścia dwa. Jest to też siódmy poziom, radziecki czołg ciężki. Jednakże no tam, jeżeli zostaniemy rzuconi na topkę, czyli na siódme poziomy, siódme tiery, Jest to czołg jak najbardziej dobry. Jeżeli na przykład już, ponieważ tam w K W Q nie mamy preferencyjnego matchmakingu, jeżeli rzuci nas już na dziewiątki, bo i takie losowania się zdarzają, wtedy jest naprawdę już ciężko cokolwiek ugrać. Także no mi jakoś przypadł do gustu właśnie ten czołg i decyzja padła na niego, wybór padł na ten czołg właśnie. Ale nie jestem jakoś zawiedziony, gra mi się nim wyśmienicie. Jak widzicie, właśnie przeładowanie działa bardzo szybkie, mobilność jest też bardzo dobra. Opuszczanie armaty minus osiem procent, także no według mnie czołg jak najbardziej pozytywny. Teraz może skupmy się na bitwie. Zobaczmy, co tutaj można ugrać. sto dwadzieścia, którą nie trafiamy niestety, zjechała w dół. Ale on tu chyba nas zaraz wyświetli. Także chyba musimy się wycofać lekko. Tutaj za te mureczki. I dwa. No, nie radziłbym ci tak wyjeżdżać, koleżko. Ale dobra. Jakoś mu się udało przejechać. Mhm. Gdzie jest ta T dwadzieścia? Pewnie tam w takim dołku schowana. V K też się chowa. Niestety nie przebijamy T dwadzieścia dziewięć. Drugi strzał też nie przebijamy. Przełączymy się może na Golda. Tutaj na Goldzie mamy, warto to zaznaczyć, jeszcze sto dziewięćdziesiąt cztery przebicia, czyli jak na siódmy poziom jest to fajny wynik. T dwadzieścia nam uciekł. I, i, i szanse, że tak powiem, spadły na jakikolwiek damage. Cóż, V K niestety nam padła. Myślę, że zaraz będzie tutaj próbował wyjechać na ten T dwadzieścia dziewięć. <laughs> To niektórzy z Was pewnie powiedzą, że kampie, że lamie. No ale z losowaniem na... Jest T dwadzieścia dziewięć, wyjechał. Jak widzicie, działo bardzo szybko ładuje. Spróbujemy tutaj właśnie tak wyjeżdżając trochę go obskubać. Daje to się. Dostaje kolega. Dobra.
Obawiamy się tego T dwadzieścia dziewięć. No właśnie. Trzeba się wycofać, ponieważ tutaj nas zaraz skończy Pantera. <laughs> No jesteśmy tak naprawdę na strzał dla T dwadzieścia dziewięć, które tam kampi. Chowa się za krzaczkami. Nie wiem, czy ten nasz I S drugi chyba nie da rady, ponieważ jest tam dwóch przeciwników. Wynik nie za ciekawy, cztery do sześciu. No tak jak mówiłem, jest niestety. Panterka rozwaliła naszego Isa drugiego. Teraz spróbuję gdzieś tutaj może jakoś uciec, żeby jeszcze cokolwiek ugrać. Tylko nie wiem, czy mi się to uda. Excalibur. Jakimś sposobem udało mi się tu jeszcze przejechać. No tak, Pantera od tyłu i jest po mnie. Czyli nie za ciekawa bitwa. Bardzo szybko lądujemy w garażu, ale myślę, że mogliście zobaczyć, jak bardzo dobre jest to działo, jak szybko strzelnie strzela. No i to by było chyba na tyle. Dziękuję za oglądnięcie mojego odcinka. Dosyć szybki odcinek. Bitwa, myślę, że w miarę zobrazowałem Wam możliwości tej Pantery. Także to by było wszystko z mojej strony na dziś. Zachęcam Was właśnie do wyboru tego czołgu. Mnie jak najbardziej przypadł on do gustu. Także za dzisiaj dziękuję. Zachęcam do lajkowania, subskrypcji mojego kanału. Trzymajcie się ciepło. Cześć.